Cześć, witajcie. Mamy drugą połowę lipca, praktycznie końcówka. Dzisiaj pierwsze zbiory jeżyny bezkolcowej obrodził jak w każdym roku. Fantastycznie. Są to duże owoce, około 1,5 cm mają długości, choć nie widać tego. Owoców jest setki, może nawet powiedzieć, że tysiące. Zobaczcie. Sporo już dojrzałych, ale jeszcze dużo czerwonych. I bardzo dobrze, bo gorzej jakby wszystkie naraz dojrzały, to byłby problem z przerobieniem ich. Zobaczcie, są trzy krzakiory, trzy krzaki mają dobrych parę lat. Nawet nie liczę, nie wiem ile, czy z 9, z 8. Tysiące ich jest, mówię. Każdy chyba wie, jakie są pyszne, dobre, ile mają witaminy, więc nie będę rozdrabniał się nad takimi sprawami. Zrobię taki mały eksperyment, bo jeżynę bezkolcową można bardzo łatwo rozmnożyć poprzez kłączy, czyli po prostu kawałek krzaka i już mamy, najszybciej to jest. Można też poprzez z nasion, czyli po prostu z owoców. Dojrzały, nie, same spadają na ziemię i powstają nowe sadzoneczki. Spróbuję ukorzenić też z konaru. Uciąć, część włożyć do wody, a część do ziemi. Zobaczymy, które wypuści, które się przyjmie. Powinno moim zdaniem obie opcje się przyjąć, bo to jest bardzo, może nieinwazyjna roślina, ale bardzo łatwo się ukorzenia. Więc na pewno zrobię taki eksperyment dzisiaj, a za jakiś czas Wam pokażę, co z tego wyszło. Czy jest możliwość właśnie poprzez właśnie ucięcie takiego ładnego konarka, włożenie do ziemi albo do wody. No, owoce są nie do przejedzenia, naprawdę jest tutaj, jak wspomniałem, masa, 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 jedna wielka masa. Tu mamy trzy krzaczory olbrzymie. Oczywiście muszą być podpory, bo one by się położyły. No i później ślimaki by chodziły sobie, połowę by zgniło, a tak przynajmniej są u góry i owoce możemy spokojnie zbierać nie z ziemi, tylko właśnie z krzaczorów. Pierwsze zbiory za mną, są na dole. Są dwa duże półmiski, jakieś 2-3 litrowe. Każdy z nich.
Można zamrozić, można zrobić soki. Jeżyna bezkolcowa to bardzo dobry barwnik. <laughs> Można sobie pod koszulę na przykład biały <laughs> zafarbować, wystarczy dotknąć taką łapką. Jutro muszę dokończyć swoje dzieło, bo jest ich tu tysiące, tam w środku jest dużo ukrytych owoców, o, nawet ich nie widać, tysiące tam. Połowę widać tu, a połowę ukryte jest w środku. Zbiór zakończony. Polecam uprawę jeżyny bezkolcowej. Zarąbista sprawa. Zdrowa i smaczna. Trzymajcie się, narka.